Chwała Bogu. Słowo Boże jest wspaniałe. To, co tutaj jest napisane o jednomyślności, o jednych ustach, uwielbieniu Boga. Bardzo często człowiek, który miłuje siebie, to on widzi to, co stosuje się jego. I jak tutaj napisane jest, a my, którzy jesteśmy mocni, <clears throat> winniśmy wziąć na siebie ułomności słabych, a nie mieć upodobania w sobie samych. I sobie człowiek może pomyśleć, no jestem ułomny, jestem słaby, <clears throat> ten brat albo ta siostra takiej mocniejszej i ten powinien nosić mnie, bo mam tutaj trochę nogi połamane, trochę ręce połamane, duchowe takie i tutaj ten mocniejszy powinien mnie nosić. I to kazanie w środę było o tym. A już to, co było takie pięknie o tej jednomyślności, to już poszło i zapomniało się. Ale te słowo od Boga przez Pawła, on okazuje o tym, co powinno być jedynym. Jedynym i myśli. I jak będą jedyne myśli, to te słabości będziesz nosił każdego. I wtedy jak będą jedne myśli, to wtedy już nie ma tych słabości. Nie ma już tych ułomności. Bo ten duch, który daje siły, który już jest w człowieku narodzonemu z wody i ducha, ten duch prowadzi, ten daje siły i mocy wytrzymać, nie szamotać się w tym świecie. Nie myśleć o sobie, że ale jestem słaby, muszę trochę odpoczywać, muszę trochę... Do mnie więcej szacunku trzeba. No czemu nie? Potrzebuję więcej szacunku. Nie, to nie podejście dziecka Bożego. Odwrotnie. Jedne myśli to rozdawać tej miłości. To, co wzięliśmy, myśleć o tym bliźnim. Może ktoś jest słabszy. Nie każdy narodził się od razu biegaczem. Nie ma takich od razu, żeby tutaj po dacham strychy remontować. Nie ma nikogo takiego. Każdy urodził się i jest niemowlętkiem, jest słabiutkim. No ale to ile? Roki już widzisz, dziecko już biega pomalutku.
A 10? Już druga, trzecia klasa? A 20? Wszystko dlaczego? Te wszystkie myśli z jedną celą. Ku chwale Boga. 7 werset. Przeto przyjmujcie jedni drugich, jak i Chrystus przyjął nas ku chwale Boga. Abyście jednomyślnie jednymi usty wielbili Boga i Ojca Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ku chwale Boga. Wszystko, jedne myśli. Wszystko ku chwale Boga. Przychodzimy i mamy radość. Dlaczego? Bo możemy powiedzieć bratu albo siostrze, chwała Bogu. I przebywamy w tej chwale Boga. Cały czas. Jesteśmy w jednej myśli. Nie myślmy o sobie, że jesteśmy jeszcze niemowlętami, że z którymi trzeba cały czas, trzeba bawić się, trzeba coś z nimi cały czas trzeba robić. Parę dni temu pojechałem do jednego pszczelarza. Zapytałem o miód. Mówi, nie mam miodu. Dziwne to takie, kiedy pszczelarz nie ma miodu. Albo nie zajmuje się z tym, albo coś tutaj nie tak. U Boga my wszyscy jak pszczółki. To nie ma tak, żeby nikt nic nie robił. To nie jest pszczoła. Pszczoła, ona powinna przynosić miód. Tutaj ten 119 psalm, ten 103 werset. O, jak słodkie jest słowo Twoje dla podniebienia mego, słodsze niż miód dla ust moich. Te słowo Pana, to co my teraz czytamy, to takie słodkie, takie zrozumiałe i proste przez apostoła Pawła, to co podane, że to po prostu trzeba przyjąć. I każde słowo, to nie ma tak, że dobra, tych 7 wersetów, które dzisiaj w środę przeczytane byli, to takie słodkie, a te będą słodsze, tak w sobotę będzie słodsze. Nie, każde słowo Pana jest słodkie. I tutaj dalej jest 10, 11, 12, zaczyna się z takimi słowami. I znowu mówi, weselcie się, i znowu chwalcie Pana. 12, i znowu Izajasz powiada, wyrośnie odrość. Cała Biblia połączona.
Te słowa po prostu wszystko prowadzi do jednej myśli, do jednego Boga. Wszystko do jednego, w jednym duchu. Zobaczcie, te Słowo Boże, ono wszystko połączone jednym duchem, tak samo jak my. Każdy połączony jednym tym samym duchem. Co może być słodsze? Nic. Nic, nie istnieje nic słodszego. Te słowo, które daje życie, to wspaniałe. I nie trzeba nigdzie iść. Trzeba tutaj być. Tu, w tym słowie. Tym trzeba żyć. Tymi myślami. Dużo wysiłku można wydawać. Tak jak pszczoły. Oni potrzebują dużo, dużo kalorii, żeby latać. I jak zabraknie miodu, to mogą wpadać. Mają dystans tam 5 kilometrów i to mogą nosić. Ale jak już ponad, to już może nie wrócić do domu. My potrzebujemy słowa. To jest najsłodsze. To to, co daje nam życie. Jedne myśli, jednymi usty wielbić Boga. Nie biegać do tego światu, nie szukać sobie coś lepszego. Nie myśleć sobie, że o, to jest najlepszy zbór, tego wystarczy. Nigdy tego nie wystarczy. Jak nie będzie ta jedna myśl, jak nie będzie tego cierpliwości tej, nie będzie pociechy od Boga, to można szukać 5 kilometrów, 10, 20 dalej i upaść. I wpaść i zginąć. A tak możemy żyć. Jezus Chrystus jest w nas, żyje i dał nam życie. Życie prawdziwe. Nie do porównania. Żadne inne życie nie może porównać się z tym życiem, jakie dał nam Jezus Chrystus. Tylko wziąć, tylko korzystać. I jeszcze z innymi można dzielić się. I wtedy gospodarz tego ulia, jak przyjdzie, to zawsze weźmie swoje. Zawsze. Zawsze zmoże przyjść i wziąć chwałę dla siebie. Ale jak tego nie będzie jednej myśli, a każdy będzie myśleć o sobie samym, jak sobie spodobać się, to wtedy będzie chwała dla siebie.
Dziękujmy Panu za to, że dał nam takiej możliwości, taki wspaniały czas śpiewania, modlitwy na chwałę Boga, czytania słowa na chwałę Boga, rozmowy na chwałę Boga, kazania na chwałę Boga, żeby ta fala przebywała w nas, żeby wzrastała. Korzystajmy z tego. To jest wspaniałe. To jest bardzo słodkie. Niech Pan nas posila w tym. Amen.
Amen.